Siemanko, zrobiło się trochę chłodniej. Trzeba już ubierać grubsze ciuchy. Ale witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj postaram się pokazać Wam mój patent na przygotowanie cylindra z WSK do piaskowania. Porobiłem sobie takie blaszki, takie osłony. Jedna z nich oraz druga i zaraz postaram się Wam pokazać, jak to wygląda już przy cylindrze. Zapraszam do oglądania. Tak więc mamy już mój cylinder, który pójdzie do piaskowania. I tutaj ta osłona jest ona wykonana z rury, która została przetoczona, ale można spokojnie sobie wyciąć z blachy pasek, zaspawać i tak samo tutaj dociąć górę, dekielek. Nakładam tu na górę naszej, zakrywa wszystkie nasze prowadzenie tłoka w tulei. Tu też zakrywa dwa kanały. Można to było zrobić bardziej profesjonalnie, lepiej, ale jest jak jest. Można było się też pokusić, żeby zrobić tutaj dookoła zrobić całe, wyciąć z blachy, żeby zakryć całą tą przylgnię, ale zostawiłem uszczelkę, myślę, że to wystarczy. Z drugiej strony mam taką zwykłą, prostą blaszkę. Oj, zabrakło mi rąk. No i zakładam sobie nasz dekielek na górę cylindra, nakrętka. Oczywiście w te kanały jeszcze pójdą szmatki.
aby nie dostały nam się tam niepożądane zanieczyszczenia. No i sobie dokręcamy, mamy elegancko wszystko tutaj zakryte. No i sobie dokręcamy nakrętkę. Mamy wszystko elegancko zakryte. Tutaj już tak samo włożyłem szmatkę. Można było dorobić jakiś korek, ale nie było na to czasu. Włożona w środek jest szmatka, zaklejona izolacją. Tak samo będzie z tej strony od wydechu. W środek szmatka i zaklejone to wszystko izolacją, żeby też nam gwintu nie rozwalili przy piaskowaniu oraz będziemy chronić gładź naszego cylindra. Myślę, że fajny patent. Już nie powinno się przy tym przytrafić żadnych niepożądanych efektów w postaci, że dostanie nam się piasek w środek cylindra. Może jeszcze postaram wam się nagrać jak jakiegoś timelapsa, jak zabezpieczam tą część cylindra. O, okej, ja już jestem w domu. Niestety coś poprzestawiało mi się w telefonie i nagrało się, ale nie mogę tego odtworzyć nagrania. Czyli mam tutaj już wszystko pozabezpieczane. Tutaj w środek została włożona jakaś szmatka. Zaklejone to wszystko taśmą izolacyjną, żeby nie spierdzielić gwintu podczas piaskowania. Tutaj już podobnie to widzieliście. Tutaj w kanały i w środek, w tuleje cylindra została też włożona szmatka. I tak to się prezentuje. Jak podoba Wam się ten patent, to możecie zostawić jakiegoś komentarza. Oczywiście, jeśli podobają Wam się moje filmiki, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli ktoś jest nowy, oraz zostawienia jakiegoś lajka i komentarz. Chętnie odpowiem na Wasze komentarze, chętnie nauczę się czegoś nowego. A jeśli podoba Wam się patent, też piszcie. Myślę, że się komuś przyda, jak ktoś chce podejść do tematu profesjonalnie. No to myślę, że nie jest to Zły temat. No i to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zapraszam na kolejne odcinki. Tutaj już mam przyszykowane, jak widzicie, poliamid 40. Info już wkrótce, ale pewnie domyślacie się, co to z tego będzie. W takim razie do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.